Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Graba i witam na pierwszym gameplayu poświęconemu grze Might and Magic Duel of Champions. Postanowiłem, że mógłbym coś takiego tutaj nagrywać, coś takiego wrzucać, gdzie będę przedstawiał jakieś tam moje pojedynki i zobaczymy, ile elo uda mi się tutaj właściwie nabić. W tym odcinku chciałbym wam właściwie tylko zaprezentować moją talię, powiedzieć wam, czym gram, no i jakieś tam ewentualnie kilka opisów do tego dodać. Ja mam nick Necrograbie z tego względu, że zakładałem, że tutaj na tym koncie będę grał talią Nekropolii, ale złożyło się tak akurat, że wypadło mi naprawdę sporo i bardzo fajnych kart do twierdzy, dlatego gram tutaj na tym koncie twierdzą. Zaraz wam zresztą wszystko pokażę. To jest naprawdę bardzo fajna frakcja, która mi się spodobała. Ok, moim bohaterem jest Keltor, władca Furii, który ma statystyki 1-1-1, może używać magii powietrza oraz ognia jako specjalną umiejętność, może wybrać sojusznicze stworzenie, które ma ileś tam jednostek szału i ten szał tym szałem może zaatakować wskazaną jednostkę przeciwnika. Bardzo fajny bohater, naprawdę wiele razy tutaj korzystałem z tej umiejętności i to mi jakoś tam pomagało. Ok, stworzenia jakie posiadam. Łupieżca z Ranaru, szał 1, czyli kiedy ginie sojusznicza jednostka, ta jednostka otrzymuje plus 1 ataku i plus 1 kontry do końca tury. To jest taki tam zapychacz, dwie sztuki mam łupieżcy z Ranaru, on ma 0,02, niski koszt, no ale to jest bardzo sytuacyjna jednostka, bo kiedy nie ma szału, no to jest troszeczkę nieprzydatna tak właściwie. Goblin zwiadowca, niewrażliwość na odwet, 2-0-1, raczej tutaj wiele mówić nie trzeba. Pierwszotierowa jednostka, mam ich tutaj u siebie 4. Zaczynamy drugi poziom. Harpia z Ranaru 2-1-4 to już taka jednostka, te 4 życia to jest dość, dość dobra opcja, 2-1 to też jeszcze tam tak w miarę ujdzie. Na drugi tier jednostka, dwie piąstki, można przywoływać 4 sztuki. Goblin łowca 2-1-3, niewrażliwość na odwet, też raczej nie ma co się tutaj zagłębiać. Brakuje mi troszeczkę jednostek na trzeci tier, brakuje mi fajnych centaurów, ale mam za to morskiego elfa łucznika, właściwie elfkę 3-0-3, niewrażliwość na odwet. Tutaj jest karta z nowego dodatku. Postanowiłem ją dodać, zobaczyć, jak ona się spisze. Ona jest niezdolna do ataku, nie może atakować, ma statystyki 0,7, ale nawet jeżeli dodam w jakiś sposób czarem czy coś tej jednostce atak, to ona i tak nie może atakować, więc to będzie właściwie zmarnowanie. Ale to jest bardzo fajna ściana, bardzo fajny wall, 7 życia na trzecim tierze, no to jest dość sporo. Dodatkowo ma fortyfikację, czyli sojusznicze jednostki stojące w jednym szeregu z tym stworzeniem nie mogą zostać zaatakowane ani otrzymać żadnych obrażeń w walce. To jest fajne, czyli jeżeli ja postawię jednostkę jakąś za nim, za tym drzewcem, no to najpierw trzeba tego drzewca zniszczyć, żeby móc zaatakować tamtą jednostkę stojącą za nim. No oczywiście to nie tyczy się czarów, czarami można tamte jednostki spokojnie atakować. Kolejna jednostka z dodatku. Postanowiłem ją dodać z tego względu, że tutaj na trzeci tier mam troszeczkę pustkę i chcę zobaczyć, jak ona tutaj zadziała. Na trzeci tier 3 piąstki, 1, 1 many, 2, 1, 4, niewrażliwość na odwet. To jest taka jednostka, no szału nie ma, papy z dachu nie zrywa, ale zobaczymy sobie, jak ona tam będzie działała na polu bitwy. Kolejna jednostka na trzeci tier, kroczący w snach. Niewrażliwość na odwet. 3 piąstki, 1, 1 many, 2, 0, 4, niewrażliwość na odwet, szał 1, czyli to jak już mówiłem, kiedy ginie sojusznicza jednostka, on zyskuje plus 1 obrażeń, plus 1 kontry. Ok, kolejna jednostka z dodatku, bojowy Olifant. To jest też taki dość gruby typ, bo ma 7 życia, 2 ataku, 2 kontry za 3 piąstek. Zobaczymy, myślę, że mógłby się przydać jako taka ściana dodatkowo, która gdzieś tam delikatnie może kąsać, nie? To może być jeszcze całkiem ok. Pająk księżycowego jedwabiu. To jest właściwie tylko tak... Dość często to wrzucam do wkurzania, kiedy przeciwnik ma jednostki walczące, kiedy przeciwnik ma jednostki atakujące magicznie, bo ta jednostka ma magiczną tarczę, ona nie otrzymuje żadnych obrażeń od zaklęć oraz ataków magicznych, czyli to naprawdę jest bardzo wkurzająca jednostka, kiedy ktoś ma jednostki magiczne, to tym pajączkiem można bardzo ładnie to zablokować. Dodatkowo moje zaklęcia kosztują o 1 punkt ruchu mniej, więc to też jest fajne. Przechodźmy do kolejnych grubasów. Cyklop Hałaburda. To jest bardzo fajna jednostka, którą ja lubię. Ona jest na czwarty tier, 4 piąstek kosztuje, ma 2, 2, 6, 2 ataku, 2 kontry, 6 życia. To jest fajne. I ona ma podwójny atak, może podwójnie zaatakować, jeżeli po pierwszym ataku ciągle żyje. No minusem jest to, że ona otrzymuje cały czas obrażenia od kontry, ale mimo wszystko to jest bardzo fajna jednostka. Znaczy ona nie może podwójnie atakować, tylko musi. To nie jest tak, że ja mogę raz zaatakować, drugi raz nie mogę. Jeżeli moja jednostka, jeżeli Cyklop Hałaburda przeżyje po pierwszym ataku, to drugi raz musi też zaatakować. Okej, Miażdżyciel. 2, 1, 4, 4, koszt 4 piąstek.
Jednostka na czwarty tier jest odporna na manę. Wszystkie obrażenia magiczne zadawane temu stworzeniu są redukowane o połowę, zaokrąglając w dół, więc to jest też przydatne. No i jednostka ma jeszcze szał. To już to, o czym mówiłem, to nie ma co się tutaj zagłębiać. Napastliwa Furia. Dość ciekawa jednostka na czwarty tier. 3-1-3, więc ten atak i życie nie jest może jakoś tam super duże, ale ona jest niewrażliwa na odwet, co jest niewątpliwym plusem. I drugim plusem tejże jednostki jest to, że ona ma dowolny atak, ma swobodny atak, czyli mogę atakować dowolne stworzenie na planszy, nie tylko te znajdujące się w moim szeregu. To czyni z tej napastliwej furii naprawdę, naprawdę fajną jednostkę, która mi się podoba. Kolejny grubas, skażony ork, 4-3-7. To jest bardzo fajna jednostka, którą często używam i która często mi gry wygrywa tak naprawdę. Skażony ork. Dość sporo ataku, 4 to jest dość sporo, duża kontra 3, no i 7 życia. To jest naprawdę ciekawa jednostka. Kolejna postać z tego nowego dodatku. Ja tymi postaciami z tych nowych dodatków jeszcze nie grałem. Ja je wrzuciłem tutaj właściwie tak na próbę. Chcę zobaczyć, co ta jednostka tutaj mi zrobi. Na czwarty tier 4 piąstki 2-0-4. Ten atak taki średni, troszeczkę życia bez kontry, co nie jest dobre. Ale fajne jest, że ta jednostka ma szybki atak, czyli ona może wykonywać ruch i atakować w tej samej turze. To jest fajne. I jeszcze ma szybki atak, czyli od razu jak się pojawi na placu boju, to może zaatakować od razu, więc to jest też fajne, to może się przydać, myślę. Piąty tier. Na piąty tier mam Centaur Grasanta 3, 2, 5, więc takie no powiedzmy przeciętne te statystyki, niewrażliwe na odwet, no i tutaj niewątpliwy plus, że ma swobodny atak, także też tutaj mogę atakować dowolne jednostki na planszy, to jest plus. Mam jedną taką jednostkę wrzuconą, taką kurde typowo już for fun właściwie, bo dość rzadko tego oszalałego cyklopa wyrzucam, bo tak naprawdę go często one-hitują wtedy jakimiś czarami czy coś i niewielki pożytek z tego cyklopa jest. 4, 2, 7, dość sporo ataku, no 4 to jest jednak dość dużo, 2 kontry, 7 życia, niewrażliwość na odwet i ta jednostka również ma podwójny atak, także od razu, jeżeli przeżyje, to za 8 może sieknąć. To jest dość, dość dobre. To jest dobre. No 8 ataku to jest dużo, tak? Jeszcze mam kilka takich grubych jednostek, ale one nie są wrzucone w tej talii, żeby mi tam niepotrzebnie nie zajmowały miejsca. Ok, przejdźmy do zaklęć. Ognisty pocisk, standardowe zaklęcie, właściwie zadaje 2 punkty obrażeń skazanemu stworzeniu, 4 sztuki.
Obowiązkowo. Ognista tarcza. Mam dwa czary tego rodzaju. Ono tworzy efekt, że kiedy moje stworzenie otrzymuje obrażenia, to te same obrażenia są zadawane jednostce atakującej. Dość przydatne, czasami dwie sztuki myślę, że wystarczająco akurat. Szał, zaklęcie, znaczy mówię szał, to jest wewnętrzny płomień, ale sprawia, że zaczarowane stworzenie otrzymuje plus 2 ataku, plus 2 kontry do końca następnej tury. Jedno zaklęcie mam, może się przydać, żeby tam czasami coś skasować. Szybkość błyskawicy. Zastanawiałem się, czy ten czar tutaj wrzucić tak naprawdę, ale wrzuciłem i to jest taki sytuacyjny bardzo czar, bo ten czar sprawia, że zaczarowana jednostka może się poruszać i atakować w tej samej turze, czyli dostaje status chyżość, status chyżości dostaje. Zaklęcie z nowego dodatku, uderzenie błyskawicy, za 2 many zadaje wskazanemu stworzeniu 4 punkty obrażeń. Myślę, bardzo dobre zaklęcie. Szkoda, że tylko jedno mam, ale oczywiście to jest bardzo, bardzo przydatne, więc tutaj ląduje w talii. Kula ognia, świetne zaklęcie, 4 many, zadaje 4 punkty obrażeń wskazanemu stworzeniu i wszystkim tym, które z nim sąsiadują. Dotyczy również jednostek sojuszniczych, ale to jest bardzo, bardzo, bardzo dobre zaklęcie i szkoda, że tylko dwa czary mam, bo chętnie bym skorzystał z więcej. Też ciekawe zaklęcie, łańcuch piorunów, 4 many. Też niestety tylko, znaczy też, no mam tylko jedną sztukę jego. Atakuje puste miejsce, znaczy muszę zaznaczyć puste miejsce na polu bitwy i zadaję 3 punkty obrażeń wszystkim stworzeniom, które sąsiadują z tym polem. Więc jeżeli przeciwnik źle się ustawi jakoś, no to można naprawdę fajnie, fajnie tym zaczarować. Kolejne bardzo dobre zaklęcie, którego mam już troszeczkę więcej, no bo mam aż 3, to jest dość sporo. Błyskawica zadaje 6 punktów obrażeń wskazanemu stworzeniu, no także to też obowiązkowe czary. Jeszcze cyklon, który działa na szereg i wtedy jednostki we wskazanym szeregu do następnej tury nie mogą atakować i dodatkowo jeszcze zadaje 1 punkt obrażeń wszystkim tym jednostkom właśnie w tym szeregu. To są moje czary, mamy jeszcze łuty szczęścia. Tak, łuty szczęścia, Boże, to są wydarzenia, tak? Przepraszam, tak, wydarzenia. To raczej standardowe, nic tutaj na dobrą sprawę nawet nie zmieniałem. Tydzień wiedzy, można wyciągnąć kartę, jeżeli tego jeszcze nie robiliśmy w tej turze, ale potem nie można już zagrać żadnej karty. Świętowanie, czyli każdy gracz dobiera kartę. Tydzień najemników. Do końca tury zagrywam kartę z biblioteki. Jeżeli jest to stworzenia, to moje sojusznicze jednostki otrzymują +1 do ataku. Jeżeli nie jest to stworzenie, to przeciwnicy otrzymują +1 kontry. To trwa bodajże do następnej tury. Ojku, włączę.
Dzień Fortuny, odrzuć kartę, dobierz następną. No, razy 2. Tydzień Zbrojmistrzów, zwiększa atak następnej wystawionej jednostki. I miesiąc tańczących płomieni. Do końca tury wszystkie stworzenia otrzymują +1 ataku i +1 kontry. I to by było właściwie na tyle, jeśli o to chodzi. Mam 66 kart w tej talii. Troszeczkę może i dużo, chociaż też może niekoniecznie. Ja dodałem tutaj te jednostki właśnie z tego dodatku, więc one też mi tutaj chyba 4 czy 3, więc troszeczkę mi to zwiększyło. Nie mam w ogóle łutów szczęścia, ja nie idę w łuty szczęścia, one nie są mi potrzebne. Stwierdziłem, że lepiej mi będzie bez nich i rzeczywiście naprawdę o wiele lepiej się gra. Nie muszę tracić czasu przy tym bohaterze na rozwijanie punktów dowodzenia, idę tylko w siłę i w manę i to się naprawdę bardzo fajnie sprawdza tutaj. Mówiłem jeszcze o tych innych grubych stworzeniach, które mam, których nie wystawiam. To jest na przykład Zaklinacz Krwi. On ma 007 i gdy wkracza na pole bitwy, niszczę dwie sojusznicze jednostki i siła ataku i odwetu Zaklinacza Krwi jest równa sumie poziomu aktualnego zdrowia tych obu zniszczonych jednostek. Czyli jeżeli bym zniszczył jakieś dwa grubasy po 5 życia, no to bym miał 10 ataku, 10 kontry. No ale to jest też coś za coś, dwie jednostki tracę, żeby tu jedną mieć taką przekoksaną, którą tak czy siak tak naprawdę można dwoma czarami, czy jednym czarem, zależnie od tego, jaki to jest czar, zniszczyć. Więc stwierdziłem, że ten Zaklinacz Furii, szczególnie, że on jest jeszcze dość drogi, 5 punktów ruchu, 5 piąstek, jedna mana i to jest też bardzo, bardzo, bardzo sytuacyjna jednostka. Stwierdziłem, że nie opłaca mi się nim grać w ogóle. Jest jeszcze oszalały miażdżyciel 4-2-6 na 7 punktów ruchu kosztuje, więc dość drogo, 6 piąstek. Niewrażliwość na odwet, szarża, czyli atakuje wszystkie jednostki we wskazanym szeregu. I szał 2. Tylko mówię, no to jest dość też drogie stworzenie. Chociaż tutaj mam też tego oszalałego cyklopa, ale wydaje mi się troszeczkę lepszy niż oszalały miażdżyciel. Więc mam dwie oszalałe jednostki, ale zdecydowałem się na tego. I tak bardzo rzadko go zagrywam tak naprawdę. Więc to i tak jest tylko taka proforma, żeby tutaj coś było. Może nawet go zdecyduję się, żeby go wywalić. Brakuje mi w tej talii jeszcze. Chciałbym... Tutaj mamy te cyklopy, boże cyklopy, Centaur Grasant. Są jeszcze centaury łucznicy, czy jakoś tak to się nazywa, na trzeci tier. I te jednostki by mi się tutaj przydały i wtedy myślę, bym miał już całkiem fajnie skompletowaną talię. Może jeszcze parę zaklęć, tutaj te dwie kule ognia jeszcze jakby doszły, to by było fajnie. Tutaj te uderzenie błyskawicy też jest całkiem fajne, dość tanie, a skuteczne, więc myślę, że też więcej tego by mi mogło wpaść. I myślę, że naprawdę wtedy bym miał dość fajną talię, ewentualnie jeszcze jakieś zaklęcia typu cyklon, które pozwoliłyby mi całą linię wyłączyć. To by było dość fajne, ale tak czy siak myślę, Myślę, że to jest dość fajna talia, która mi tutaj naprawdę bardzo fajnie działa. Więc zobaczymy. Myślę, że teraz już nie będziemy żadnego meczu grali, bo i tak dość długi ten odcinek wyszedł. Ale sprezentowałem wam moją talię, zobaczyliście, jak to wygląda. Ja w tej chwili mam 466 elo, także właściwie niedużo mi brakuje, żeby dojść do tej granicy 501, z której nie będę mógł spaść. No i zobaczymy, jak później pójdzie, jak to pójdzie, gdzie zdołamy dojść, grając tą talią w grę Duel of Champions. Ok, dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego materiału. Jeżeli macie jakieś pytania, to pytajcie śmiało, postaram się wam odpowiedzieć, doradzić, jeżeli będę w stanie. No i myślę, że niedługo zobaczycie pierwszy mecz już gdzieś tam oficjalnie nagrany na YouTube'a. Także nic, dziękuję wam bardzo, trzymajcie się i do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!